Serdecznie witam na lekcji związanej z polem magnetycznym. Ostatnio wspominaliśmy o prawie Ampera, wyprowadzaliśmy wzór czy wzory na indukcję pola magnetycznego wokół prostoliniowego i zwojnicy, przez której płyną prąd elektryczny. Jeszcze będzie taki temat, jeszcze będzie pewne prawo po dzisiejszej lekcji i jeszcze będzie przewodnik o skończonych rozmiarach. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć o czymś jeszcze innym. O oddziaływaniu dwóch równoległych przewodników z prądem. Będziemy oczywiście zakładać, że przewodniki są równoległe, nieskończonej długości, tak? I przez nie będą płynęły prądy, niekoniecznie te same prądy, mogą być różne prądy. I popatrzmy, co się z tymi przewodnikami dzieje. Tak? No, co się ma dziać? Skoro przewodnik z prądem wytwarza wokół siebie pole magnetyczne, to dwa przewodniki wytwarzają swoje własne pole magnetyczne. I teraz takie przewodniki ustawimy obok siebie, no właśnie, i to w sposób równoległy, to powinno coś się między nimi dziać. Dlaczego? Popatrzmy dlaczego. Mamy dwa przewodniki. Załóżmy, że w obu płyną prądy w tę samą stronę, czyli w górę. I teraz popatrzmy, co się dzieje z siłą. Czy pojawia się jakaś siła, która działałaby na przewodnik numer 2. Dla przewodnika drugiego polem magnetycznym zewnętrznym, w którym on się znajduje, jest pole wytworzone przez przewodnik pierwszy. I odwrotnie przy okazji, tak? Więc przewodnik pierwszy wytwarza pole magnetyczne, które jest dla przewodnika drugiego zewnętrznym polem magnetycznym. No skoro znajduje się przewodnik numer 2 w zewnętrznym polu magnetycznym, to na przewodnik numer 2 powinna działać siła elektrodynamiczna. Powinna. No i w tym przypadku akurat będzie działać, jak już nawet widzicie na rysunku, ale dlaczego? Oto najpierw reguła prawej dłoni dla przewodnika pierwszego, no bo on wytwarza pole magnetyczne, na naszym przypadku, tak? No i ta linia tutaj zielona wokół tego przewodnika pierwszego jest linią pola magnetycznego. No reguła prawej dłoni, czyli kciuk pokazuje przepływ prądu, a palce obwinięte wokół przewodnika pokazują kierunek i zwrot linii pola magnetycznego, czyli w ten sposób. Nas oczywiście interesuje ten fragment tej linii, która jest przy przewodniku numer 2. Tak? Czyli ta linia wnika do środka, do kartki, do ekranu, tak? W tym przypadku. Czyli można powiedzieć, że w tym obszarze pole ma północ pola jest przed ekranem, południe za ekranem, bo linia pola od północy do południa przebiega, tak?
No dobrze. Więc teraz z kolei reguła lewej dłoni i siła elektrodynamiczna, albo FBI reguła, siła elektrodynamiczna, która działa na przewodnik numer 2, który znajduje się w zewnętrznym polu magnetycznym wytworzonym przez przewodnik numer 1. Oto palce wskazują przepływ prądu, czyli palce w górę. Wewnętrzna strona dłoni musi być ustawiona do mojej twarzy, no bo pole magnetyczne ma do niej wpadać, czyli kciuk jest zwrócony, autem faktycznie wychodzi mi, teraz tak przeglądam się, kciuk jest zwrócony w lewo, czyli w stronę przewodnika numer 1. Czyli przewodnik numer 1 jakby przyciąga do siebie przewodnik numer 2. A czy w drugą stronę też zachodzi taka sytuacja? No. Tutaj też można byłoby narysować linię pola magnetycznego. Ciach wokół przewodnika, a nawet powinna być troszeczkę większa ta linia, o, jakoś tak, oczywiście to powinien być kontur wokół przewodnika, no i to też jeszcze przezroczyste powinno być oczywiście, tak, czyli najlepiej byłoby jakoś tak. Aha, albo lepiej tak. Nie, tak. Też nie tak. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, a tej linii tutaj nie widać, tylko fragment tej linii widać. No dobrze, ale no a to tutaj ogólnie sobie zrobimy tak, że to będzie delete. Sprawa załatwiona. Czyli tutaj oczywiście zwrot tej linii byłby tak samo jak tej zielonej, czyli patrząc z góry przeciwnie do ruchu wskazówek normalnego zegara. Ale teraz nas interesuje lewa strona przewodnika numer 2, czyli linię pola wychodzącą w tej stronie, czyli byłoby teraz do nas z kolei. Do nas to teraz reguła lewej dłoni, spróbujcie sobie to wyobrazić. Palce wskazują przepływ prądu. Teraz tak, czyli do góry. Teraz wewnętrzna strona dłoni musi być przyłożona do ekranu, bo linie pola teraz wychodzą z ekranu. No i kciuk jest zwrócony teraz w prawo, więc też jest przyciąganie. Co nie powinno dziwić, jeżeli ktoś zna trzecią zasadę dynamiki Newtona. Skoro przewodnik pierwszy działa na drugi siłą F w lewo, to drugi na pierwszy siłą F, czy minus F w prawo. Więc nie powinno być problemów. Tak? Więc mamy w tym momencie przyciąganie. Jeżeli zmienimy kierunek przepływu prądu w obu, no to sytuacja się nic nie zmieni. Tak? Tylko ciągle będzie przyciąganie. Ale gdybyśmy zmienili przepływ prądu tylko przez jeden z przewodników, na przykład przez ten, to pole magnetyczne wytworzone przez pierwszy przewodnik się nie zmienia, ale teraz prąd płynie w drugą stronę tutaj, więc siła powinna działać w drugą stronę i siła będzie działać w drugą stronę. Czyli teraz przewodnik będzie odpychany. Tak? Czyli ogólny mamy wniosek. Jeżeli zwroty prądów są zgodne, to przewodniki przyciągają się. Z kolei gdy zwroty prądów są przeciwne, przewodniki odpychają się.
No dobrze, to tak opis jakościowy. Teraz może opis ilościowy, czyli jaki jest wzór, jakie jest wyrażenie opisujące tę zależność. No to mówiliśmy pierwotnie o sile działającej na przewodnik numer 2, który znajduje się w polu magnetycznym przewodnika pierwszego. No to analizujmy dalej ową sytuację. Czyli jakie jest pole magnetyczne w odległości d od przewodnika pierwszego? No to pole magnetyczne będzie od przewodnika pierwszego to jest mi 0 mi R i 1 przez 2 pi d. Tak? Pole magnetyczne wokół prostoliniowego nieskończonego przewodnika z prądem mi 0 mi R razy I, bo to jest I1, przez 2 pi d. Odległością punktu, który mnie interesuje, jest d. I teraz w tym miejscu jest to pole B1. I teraz to pole B1 działa na przewodnik numer 2 siłą elektrodynamiczną. Szybki bill, fast bill. B, F równa się B1, bo to pole wytworzone przez przewodnik pierwszy, razy I2, bo jest to prąd płynący przez ten przewodnik, na który działa siła, który mnie akurat interesuje, czyli I2, razy L, czyli długość przewodnika numer 2 w polu magnetycznym przewodnika pierwszego. Owszem, tak to dziwnie wygląda. Przewodniki są nieskończone, więc siła będzie nieskończona, tak? Ale będzie mnie interesowało tak naprawdę siła działająca na jednostkę długości. W niektórych podręcznikach jest po prostu zamiast to L pojawia się po lewej stronie i siła gdyby dzielona jest na L, czy na delta L, na element długości. No a tutaj sobie to daruję, więc tak to będę w domyśle traktował, że niby są nieskończone przewodniki, ale jakby taka skończone, można powiedzieć, tak? No i sinus alfa. No ale oba przewodniki są równoległe, tak? A linie pola są prostopadłe względem tego przewodnika, więc w takim razie zawsze będą prostopadłe, więc sinus jest równy 1, więc możemy sobie sinus podarować. Oczywiście podarować, on jest równy 1, tak? No to mamy B1 i 2 razy L. Pod B1 mogę podstawić wyrażenie, które wcześniej wyprowadziliśmy. No i mamy wzór na siłę działającą na przewodnik numer 2 w polu magnetycznym przewodnika numer 1. To jest ten wzór. Mi 0, mi R i 1 i 2 L przez 2 pi d. Albo 2 pi R, różnie tam bywa też, gdzie jak tam zapisują to wszystko. No dobrze, to jest ten wzór. Siła działająca na przewodnik pierwszy miałaby tę samą wartość. To trzecia zasada dynamiki w końcu jest aktualna, tylko że tym razem liczyłbym B2, ale w odległości takie same, czyli 2πd. Tu byłoby I2, A wtedy przy sile tu byłoby B2, a tu byłoby z kolei I1. Więc wyszłoby tak samo co do wartości, co nas nie powinno dziwić. Wzór ten jest podstawą do starej definicji 1 ampera w układzie SI, moi drodzy. Stara definicja, bo wiecie o tym, że już są nowe definicje. Nie wiem, czy one są przez jednostki miar i wag w Polsce zatwierdzone, czy jakieś tam biuro jednostek miar i wag zatwierdzone te nowe jednostki, ale oficjalnie na świecie już są one podane, już są traktowane przez fizyków jako aktualne, ale stara jednostka właśnie bazowała na tym zjawisku, na zjawisku oddziaływania dwóch przewodników prostoliniowych nieskończonej długości na siebie. A dokładnie to wyglądało w ten sposób. Znaczy 1 amper to stały prąd elektryczny, który płynąc w dwóch równoległych, tak jak mówiłem, prostoliniowych, nieskończenie długich przewodach o znikomo małym przekroju kołowym, czyli żeby pominąć rozmiary tych przewodów, umieszczonych w próżni, czyli innymi słowy mi R jest równy 1, w odległości 1 metra od siebie, czyli to będzie 1, to jest 1, te wszystkie prądy mają być po 1. I to wszystko spowodowałoby wzajemne oddziaływanie przewodów na siebie z siłą równą 2 razy 10 do minus 7 newtona na każdy metr długości przewodu, czyli na każde L. I to byłoby taka definicja. Tak, czyli to mówiłem o tym właśnie, że każdy metr długości. Jak się to podstawi tutaj pod siłę, to wtedy wychodzi to mi 0, to jest 2pi, 2pi się nie skraca, na drugą stronę wychodzi 4, bo 2 razy 2 to tutaj jest 4, 4 pi razy 10 do minus 7 newtona na amper kwadrat. To jest właśnie wartość przenikalności magnetycznej na próżni tego fragmentu, tak? No w chwili obecnej jednostka ampera nie ma gdyby nic wspólnego z tym oddziaływaniem. Mówi się tam po prostu zwyczajnie z definicji natężenia prądu ładunek przez czas, podaje się, ile to jest ładunek, ile tam elektronów ma przepływać, czy ogólnie ładunek elektryczny w jednej sekundzie, to ma być 1 amper. Ale jeszcze nie tak dawno, parę lat temu, jeszcze wiele, wiele lat funkcjonowała ta formalna definicja 1 ampera. Tę definicję ciągle jeszcze mam na planszy w mojej sali. I to tyle również na dzisiaj. Do usłyszenia na przyprawie Biota Savarta. Ale to już nie dzisiaj.